Profesor Paweł Knapp, ginekolog-onkolog specjalizujący się w leczeniu raka jajnika, koordynator Białostockiego Uniwersyteckiego Centrum Onkologii. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, witam panią, pani redaktor.
Panie profesorze, mówią o nim cichy zabójca, bo atakuje może nie znienacka, ale nie daje na początku żadnych objawów w początkowej fazie, ale medycyna tak poszła do przodu, że mówi się też, że rak to nie wyrok, tylko żeby tak powiedzieć, trzeba odpowiednio wcześnie wdrożyć profilaktykę. Tylko proszę powiedzieć, jak ją wdrożyć, kiedy ten przeciwnik gra tak nie fair i tak nierówno z wieloma kobietami.
Tak, to bardzo trudne pytanie i odpowiedź też nie może być jednoznaczna, dlatego że rak jajnika, tak jak już powiedzieliśmy sobie, to choroba, która rozwija się bezobjawowo. Aczkolwiek wdrożenie wszelkich mechanizmów terapeutycznych, pierwszy to radykalny zabieg operacyjny, drugie pozostałe leczenie uzupełniające, chemioterapia, immunoterapia spowodowało, że ja jestem naocznym świadkiem, że rak jajnika transponuje z choroby śmiertelnej w chorobę przewlekłą. To bardzo dużo. Kiedy byłem studentem, w zasadzie każda pacjentka z rakiem jajnika to pacjentka z wyrokiem śmierci. W chwili obecnej w zasadzie to są pacjentki, które żyją z chorobą, ale z chorobą przewlekłą. I to jest ten sukces medycyny. Co do profilaktyki, musimy sobie jasno powiedzieć, nie ma profilaktyki, jeśli chodzi o raka jajnika. Proszę sobie wyobrazić, że pani jako moja pacjentka przychodziłaby do mnie co tydzień i ja robiłbym pani badanie ultrasonograficzne, nawet oceniałbym marker CA125, ten osławiony marker jajnikowy, który wcale nie jest markerem jajnikowym, i przegapiłbym u pani nowotwór. Mimo wszelkiej dokładanej staranności ten nowotwór bym przegapił. Dlaczego? Dlatego, że to jest tak specyficzny nowotwór, który bardzo szybko się rozwija. Dlatego tak istotne jest, żeby pacjentki mimo wszystko badały się, żeby pacjentki z grupy ryzyka, czyli z tych rodzin, gdzie występował rak piersi, rak jajnika, rak jelita grubego, rak błony śluzowej macicy, rak nawet tarczycy i trzustki, żeby pozostawały w ścisłym kontakcie z lekarzem ginekologiem, onkologiem, ale także z poradnią genetyczną.
Ale większość przypadków, kiedy państwo stwierdzają raka jajnika, to już są niestety przypadki zaawansowane, ponieważ wcześniej, tak jak pan już też wspomniał, kobiety nie odczuwają praktycznie żadnych objawów, a jeżeli już zaczynają je odczuwać, to mogą je mylić z dolegliwościami gastrycznymi, wzdęcia, bóle brzucha, zwiększony obwód.
Tak się zaczyna. Tak się zaczyna. Zaczyna się bardzo niespecyficznymi dolegliwościami związanymi właśnie z przewodem pokarmowym i nikt nie myśli, przecież niedawno byłam u ginekologa, prawda?
Mhm.
I nikt nie myśli, że mamy do czynienia z rozwijającym się dynamicznie rakiem jajnika.
Droga jest bardzo charakterystyczna takiej pacjentki. Ona w pierwszej kolejności udaje się po poradę do lekarza rodzinnego i ten lekarz rodzinny absolutnie leczy taką pacjentkę ze wszelkimi najnowszymi trendami terapeutycznymi. Później zaczyna sobie troszeczkę nie radzić. Pacjentka dalej odczuwa dyskomfort, dalej odczuwa dolegliwości, pojawia się często parcie na mocz, zaczyna częściej odwiedzać toaletę. Dla wszystkiego, żeby dopełnić pełnej konsultacji, wysyła taką pacjentkę do lekarza gastrologa. Gastroskopia, kolonoskopia, nic nie stwierdza. Pacjentka dalej jest zdrowa w papierach, przysłowiowych papierach, natomiast fizycznie czuje się coraz gorzej. Potem jest lekarz chirurg, dopiero potem jest lekarz ginekolog, ogólny ginekolog i na samym, że tak powiem, łańcuchu tym pokarmowo-diagnostycznym jestem ja, ginekolog, onkolog, a to zwykle 8 do 10 miesięcy. I to już jest ten czas, kiedy choroba bardzo dynamicznie się rozwija i choroba manifestuje się jako choroba zaawansowana.
Ale wcześniej też Pan powiedział, że nie ma konkretnych badań przesiewowych akurat na raka jajnika, w przeciwieństwie do raka szyjki macicy czy do raka piersi, więc podstawą jest pójście do ginekologa, USG dopochwowe. Co dalej?
Absolutnie regularne wizyty u lekarza ginekologa to jest standard, który powinien być obligatoryjnym standardem nauczanym już w szkole podstawowej. Dziewczynki, które mają zakodowane, że lekarz ginekolog to przyjaciel każdej kobiety. Co dalej po badaniu ginekologicznym i ultrasonograficznym, jeśli stwierdzamy zmianę, absolutnie musi być to konsultacja z lekarzem ginekologiem, onkologiem. My troszeczkę inaczej patrzymy na te zmiany.
Wówczas jest pobierany wycinek do badań histopatologicznych.
Nie, nie. Jeśli chodzi o zmiany, najpierw muszą być zaklasyfikowane, że są to zmiany podejrzane. Kolejnym etapem jest tomografia komputerowa. Jeśli podejrzewamy, że guz może mieć cechy guza złośliwego z równoległymi badaniami biochemicznymi. Na podstawie takiego algorytmu klasyfikujemy pacjentkę do zabiegu operacyjnego. Czy to zabiegu laparoskopowego, czy to do otwartej chirurgii.
A proszę powiedzieć, Państwo, kiedy klasyfikuje pacjentkę do zabiegu, docelowo wycina się guza z tego głównego miejsca, tak, w którym on był najpierw, ale jeżeli się rozsiał do pozostałych narządów, są już kolejne przerzuty.
Tak.
Jak wówczas wygląda operacja? Jest tylko to główne ognisko wycinane?
Jednym bardzo ważnym elementem w leczeniu raka jajnika jest zabieg operacyjny i jest to tak zwany główny czynnik predykcyjny, czyli taki, który wpływa na to, jak szybko choroba wraca, czy w ogóle da się pacjentkę wyleczyć. Rzeczywiście w naszym centrum Ja po powrocie ze Stanów Zjednoczonych zostałem nauczony takiej chirurgii bardzo radykalnej, która często opiera się o wiele powikłań, które musimy zaakceptować, prawda? Nie jest to proste, bo każdy chirurg chciałby mieć sukcesy na tym polu. 20%, 1/5 chirurgii, która się dokonuje, to bardzo dużo. To bardzo dużo. Więc pierwszym tym etapem jest bardzo dobra i dokładna kwalifikacja do zabiegu operacyjnego i generalnie takie pacjentki przy bardzo zaawansowanej chirurgii, przy dobrze wyszkolonym chirurgu, który posługuje się techniką w całej jamie brzusznej, bo tacy jesteśmy, ginekolodzy, onkolodzy, to nie chirurdzy, którzy skupiają się tylko i wyłącznie na narządzie rodnym, ale biegle muszą operować jelita, śledzione, fragment trzustki, żołądek, węzły chłonne.
Mhm.
To wymaga od nas wykształcenia i nasza specjalizacja. Wtedy dobre zakwalifikowanie pacjentki do zabiegu operacyjnego przynosi ten sukces. Jeżeli jesteśmy w stanie wyoperować pacjentkę do niewidzialnych resztek guza, tak to się medycznie nazywa, czyli po prostu nowotworu nie ma w brzuchu, nawet jeżeli jest rozsiany, a często on jest rozsiany, to już mamy ten pierwszy sukces terapeutyczny.
Mhm.
Kolejne sukcesy to leczenie systemowe, czyli chemioterapia uzupełniona o różne dodatkowe elementy, które w chwili obecnej są refundowane przez Narodowy Fundusz Zdrowia, jak specjalne dodatkowe leki, które działają jeszcze na inne punkty uchwytu, tak żeby przyblokować rozwój nowotworu.
Panie profesorze, obalmy jeszcze mit, że rak jajnika to jest choroba osób starszych. Bo często kobiety, tak jak też na początku wspomniałam o dolegliwościach, które mylą z tymi gastrycznymi, no kobiety w kwiecie wieku mogą to po prostu pomylić z menopauzą i w ogóle do specjalisty nie pójść.
Absolutnie.
A coraz młodsze panie niestety chorują.
Tak, najmłodszą hospitalizowaną pacjentką z rakiem jajnika była 19-letnia dziewczyna. 2 lata później jej koleżanka, 24-letnia dziewczyna z potężnym 30-kilkucentymetrowym guzem, który pierwotnie wydawał się guzem niezłośliwym. Niemniej przygotowaliśmy się na niespodziankę i byliśmy gotowi i wyszedł rak złośliwy. Choroba, jakim jest rak jajnika, to absolutnie nie jest choroba naszych mam, cioć, babć. To jest choroba, która niestety może dotyczyć każdej z pań w każdym wieku.
Od dziecka począwszy, skończywszy na naszych właśnie babciach, dojrzałych wiekowo paniach. Tutaj nie ma granicy wiekowej.
Mhm.
Nie wiem, ostatnio przeżyłem taki wewnętrzny jakiś dramat, rozterkę, bo na bloku operacyjnym usłyszałem, co my robimy w tym UCO, że coraz młodsze kobiety zaczynają być przez nas operowane i rzeczywiście zdałem sobie sprawę, że średnia wieku operowanych pacjentek z rakiem jajnika w ostatnich kilku miesiącach to 30 kilka lat. Dramat.
Ale tak jak Pan wspomniał też na początku, profilaktyka, tylko Państwo organizują też wiele akcji, które mają zachęcać do regularnych badań, czy do badania piersi, czy do cytologii. Kobiety, myślę, że obawiają się tego, obawiają się usłyszeć to słowo, że właśnie dotyka ich ta choroba, ale jeżeli trzeba też takie radykalne działania podjąć, tracą atrybuty swojej kobiecości, mogą stracić narząd rodny, mogą stracić piersi, czyli to jest też kwestia psychologiczna, emocjonalna tutaj z tej strony się pojawia.
Absolutnie, absolutnie. Każda choroba nowotworowa to cios nie tylko dla osoby, która słyszy tą informację, ale także dla całej rodziny. Często wali się cały schemat funkcjonowania tej podstawowej społeczności, która funkcjonuje, prawda? To często wymaga całkowicie zmienionego rytmu zdarzeń rodzinnych, pobyty na oddziale operacyjnym, potem chemioterapię, potem częste kontrolne wizyty. To czasami wywraca życie domowników do góry nogami.
Przepraszam, że wejdę w słowo. Możemy też powiedzieć, że współchorują domownicy, na przykład mąż, rodzina.
Absolutnie tak. Nowotwór jest zawsze chorobą tej całej małej społeczności, więc tutaj jak choruje kobieta, to z nią chorują dzieci, bo zmienia się ich rytm, szczególnie jeśli są to małe dzieci, bo mamy nie ma często. Ona przecież jest potrzebna do tego, żeby chociażby przytulić. Zmienia się przede wszystkim fizjonomia takiej kobiety, prawda? Traci włosy, zmienia się jej fizjonomia. Wszystko zależy od tego, w jakim stadium zaawansowana jest choroba i co my jesteśmy w stanie ofiarować, jaki rytm chemioterapii, jak za radykalny zabieg operacyjny jest. Proszę zwrócić uwagę, mamy szereg czynników, które zaczynają rządzić zupełnie niezależnie. I zawsze wtedy uczę i mówię, już raz życie za ciebie zdecydowało. Teraz należy odwrócić tą relację. Ty decydujesz o życiu. W sensie na przykład proszę, żeby panie same obcięły sobie włosy. Wtedy one zdecydowały o tym, o tej utracie tej kobiecości.
Mhm.
Ale to jest ich ta pierwsza decyzja, która ma je wyzwolić z tych szpon nowotworu. To bardzo trudne, szczególnie pani ma długie włosy. Proszę sobie wyobrazić, że ja nagle staję przed panią i mówię, zetnij włosy.
Mhm.
Dla kobiety to bardzo trudny temat.
Też atrybut kobiecości, nie tylko fizyczność taka cielesna, ale także kwestie wyglądu.
Absolutnie. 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 Więc o tym też musimy mówić, o tym też musimy myśleć. A wracając jeszcze raz do tej myśli, naprawdę te uczestnictwo w badaniach corocznych, kiedy ja też często przytaczam ten przykład, kiedy mówię, boimy się mandatu, że nam zabiorą samochód, odstawią na parking i każą za to wszystko zapłacić, bo nie mamy badań technicznych. Tutaj nie ma czegoś takiego. Ja walczę z takim podejściem. Ja rozumiem nasze panie w chwili obecnej to bizneswoman, które prowadzą domy, opiekują się dziećmi, chodzą do szkoły na wywiadówki i rzeczywiście tego czasu zaczyna brakować, bo doba ma tylko 24 godziny. Ale może trzeba odwrócić tą zależność, może trzeba powiedzieć sobie, że ona ma aż 24 godziny, a te 10 minut u lekarza ginekologa czy ginekologa onkologa naprawdę może uratować życie.
W jednym z webinariów internetowych, w których Pan uczestniczył, powiedział Pan taką dosyć interesującą anegdotę, w sumie nie wiem, czy to była anegdota, że kiedyś panie do ginekologa wysyłały krawcowe, które stwierdziły po kilku tygodniach od wcześniejszej wizyty, że kobieto, nie mogłaś aż tak poszerzyć się w pasie, idź i coś z tym zrób. Więc właśnie, czyli to prawda, to nie była anegdota.
To prawda. Tak, absolutnie, to prawda. Teraz każdy z nas chce mieć tak zwany modny ciuch, prawda? Więc często odwiedzamy markowe sklepy, gdzie ten taki moment, że o, miałam, nie wiem, może teraz wyjdę na całkowitego ignoranta, ale powiem, miałem rozmiar 10, a teraz mam rozmiar 12, prawda?
Mhm.
Albo miałem rozmiar 8, a mam rozmiar 6. Nie zwracamy na to uwagi. Panie krawcowe bardzo skrupulatnie tego pilnowały i to one często ratowały życie.
A często słyszy Pan pytanie, może trochę brzmiące jak z amerykańskich filmów, ale ile mi jeszcze zostało czasu? Jakie są rokowania?
Bardzo, bardzo.
Nigdy nie ma precyzyjnej odpowiedzi.
Nie ma. Nie ma. Nie ma. Po prostu nie ma. Ja często też przytaczam przykład pacjentki, która miała żyć 3 miesiące. Uparłem się, zaparłem się i zoperowałem ją. Żyje już praktycznie 96 miesięcy. Oczywiście jest okaleczona, bo ma wyłonioną stomię, ma wyłonioną urostomię, czyli stworzony sztuczny pęcherz. Wyobraża pani sobie, że mamy dwa stomijne worki po bokach swojego ciała? A ona sobie z tego żartuje, mówi, że elegancka kobieta zawsze dwie torebki ze sobą zabiera.
Czyli też kwestia tego, co jest w głowie. Tutaj bardzo dużo daje zmiana tego myślenia.
Absolutnie tak. Ja tłumaczę, że mają chorą I tutaj pada, nie, tutaj pada słowo na D, które nie można <laughs> publicznie wypowiedzieć, ale wskazuje na tą tylną część ciała.
Chore ciało to nie znaczy, że głowa też musi...
I tu mówię, ale masz zdrową głowę. Jeżeli umrze głowa, umrze ciało. Więc absolutnie tu stymulujemy wszystkie pacjentki do tego, żeby przede wszystkim miały czystą głowę. Tak, jest to sinusoida, ale przygotowujemy ją na te gorsze dni, kiedy ta krzywa spada do dołu i musimy być aktywni i musimy być bardzo czujni, bo jeżeli umiera głowa, w cudzysłowie, one robią krok do tyłu. Nie ma czasu na krok do tyłu. My musimy być cały czas do przodu, dlatego że jeżeli nie jesteśmy do przodu, choroba nas dopada, dogania.
Panie profesorze, powiedzmy jeszcze raz o profilaktyce. Jak często, jakie badania, żeby to twierdzenie, że rak to nie wyrok, mogło być w większej ilości przypadków po prostu już tezą postawioną na samym początku.
Mamy dwa nowotwory, które jednoznacznie poddają się działaniom profilaktycznym. Jest to rak szyjki macicy i rak gruczołu piersiowego. Jeśli chodzi o profilaktykę raka szyjki macicy, to oczywiście badanie cytologiczne w programach profilaktycznych pomiędzy 25 a 69 rokiem życia wykonywane raz na 3 lata. Jeśli chodzi o nowotwór gruczołu piersiowego, to jest to mammografia pomiędzy 50 a 59 rokiem życia, to są ramy programu profilaktycznego. Badanie mammograficzne wykonywane raz na 2 lata. I to naprawdę w zupełności wystarczy, żeby z populacji pozornie zdrowej wyłapać te osoby chore. Jeśli chodzi o raka jajnika, absolutnie reakcja na to, co się z naszym ciałem dzieje i bezwzględnie przynajmniej raz do roku badanie u lekarza ginekologa z badaniem USG, z dobrym badaniem ginekologicznym oraz z dedykowanymi badaniami, które lekarz zaleci, związane ze stanem pacjentki. Mówię o badaniach biochemicznych.
Jest też wiele akcji, które Państwo jako centrum organizują, wówczas je nagłaśniacie, zachęcacie. Często też pracownicy wychodzą, po prostu mówiąc kolokwialnie, na ulicę i pytają się wprost, tak, kobiet, kiedy ostatnio były. Jeżeli zbyt dawno, dostają takie zaproszenie tutaj do USK na badania.
Tak, tak, dokładnie tak. Prowadzimy to od czasu, kiedy powstaliśmy, czyli od 5 lat, gdzie w zasadzie zawsze mówię, że Uniwersyteckie Centrum Onkologii nie jest dla moich lekarzy, tylko jest dla wszystkich naszych pacjentek. Cały czas otwarte. Aczkolwiek tak jak ostatnio rozmawialiśmy, mówiłem, że moim marzeniem jest, żeby to było nie Uniwersyteckie Centrum Onkologii, a Uniwersyteckie Centrum Badań i Chorób Przednowotworowych. Wtedy odniesiemy sukces.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.